No witam, witam! Jak tam żyćko? My tutaj mamy stygnący wykop, który trzeba zalać betonem i to też Wam dzisiaj pokażę. Ale naszły mi pewne wątpliwości, ponieważ patrząc na komentarze odnoszę wrażenie, że jakiś promil mojej widowni ma poniżej dziesięciu lat. W związku z czym jestem zobligowany powiedzieć, że ten materiał nie jest dla nich. Będą tutaj treści dla dorosłych, albowiem pokażę Wam wibrator. Jeśli interesują Cię takie treści seksualne, chcesz oglądać tego więcej, koniecznie rozważ subskrybowanie tego kanału i wciśnięcie dzwoneczka, żeby nie pominąć żadnego odcinka. A teraz już zaczynamy. Słowem wstępu powiem Wam tylko, że ławy fundamentowe zalewałem betonem B dwadzieścia pięć W osiem, czyli bardzo wytrzymałym betonem konstrukcyjnym. On praktycznie jest wykorzystywany już do, do robienia wieńców, do robienia stropów, ale ponieważ w betoniarni, z której zamawiałem, różnica kwotowa nie była taka duża między tym betonem a klasy niższej, a dodatkowo mogłem zamówić sobie tam ten beton W osiem, czyli o podwyższonej odporności na działanie wody, to się nie zastanawiałem. <clears throat> To też zaowocowało później, że nie musiałem aż tak dużej wagi przy, przykładać do hydroizolacji samych fundamentów. Oczywiście one były zrobione, ale nie musiały być zrobione tak perfekcyjnie z tak drogich materiałów.
Dodać muszę jeszcze, że nie w każdej betornia, betoniarni będziecie mogli sobie taki beton W osiem zrobić. Jest na to konkretny przepis i po prostu nie każda betoniarnia po pierwsze go ma, po drugie nie każda tego to produkuje, bo nie jest to zbyt często spotykany beton, więc spokojnie, jeśli sobie zamówicie jakiś B dwadzieścia, być może nawet B piętnaście, zależnie od tego, co macie w projekcie budowlanym, powinno wystarczyć. Na mój fundament zeszło około czternastu metrów sześciennych tego betonu. Koniecznie zamówcie sobie pompę. Ten wydatek tam trzysta pięćdziesiąt do trzystu sześćdziesięciu złotych. Dokładne podliczenia kosztowe będę Wam jeszcze robił. W każdym razie to jest coś, co bardzo Wam ułatwi pracę i dzięki temu będziecie mogli zrobić to w pojedynkę. Nie będzie łatwo, ale jest to jak najbardziej wykonalne. Jestem tego żywym przykładem. Ponieważ samo zbrojenie, uziemienie, instalacja odgromowa są bardzo istotne, więc na początku zrobimy sobie małe podsumowanie tego, tych najistotniejszych elementów razem z, z pokazaniem, jak to wygląda w tym ostatnim stadium jeszcze przed zalaniem betonem. Żeby Wam to uatrakcyjnić, to będę to, będę to przeplatał też z filmami z samego wylewania tych kolejnych metrów sześciennych mieszanki. No i na koniec będzie małe podsumowanie już po tym procesie. Jedziemy z tematem.
To jest już, mam nadzieję, ostatni film na temat zbrojenia ław fundamentowych. Może podsumuję jakieś wiadomości. Eee, zazwyczaj są to cztery pręty takie żebrowane F I dwanaście. Nie da się tego giąć w rękach, ale za pomocą dźwigni i, i kawałka, no nie wiem, tak jak pokazywałem, jakieś duże kantówki, cokolwiek, żeby móc, móc ten pręt zaczepić, można go wyginać do dziewięćdziesięciu stopni, tak jak tu potrzeba na przykład na narożnikach. Łączony w tym przypadku na strzemiona F I sześć, dwadzieścia na piętnaście. piętnaście jest do góry, dwadzieścia jest na bok. Przy ławie w sześćdziesiątce daje to dwadzieścia centymetrów betonu, dwadzieścia ławy, dwadzieścia zbrojenia i dwadzieścia betonu. Minimum musi być jakieś pięć do dziesięciu centymetrów otuliny betonu do żebrowania, po to, żeby sam metal nie miał bezpośredniego kontaktu z, z wilgocią z gruntu. <clears throat> Dlatego on musi być podniesiony. Tutaj na kostkach daje jakieś dziesięć centymetrów. Myślę, że spokojnie będzie chroniony. To, o czym się często zapomina, to właśnie danie tej cholernej bednarki. I można w łatwy sposób wykorzystać ten wykop, dając tylko taki pasek. Jeśli bym zapomniał zrobić to teraz, to musiałbym naokoło całego domu metr od fundamentu kopać dół na jakiś metr w głąb.
i dopiero tam wsadzać e, tą bednarkę. No dlatego jest to oszczędność pieniędzy i czasu, tylko trzeba o tym pamiętać. Tu mamy element do instalacji odgromowej, on idzie na zewnątrz, będzie połączony z drutem, to pójdzie sobie do góry na dach. Tam będzie czekało na piorun, który nigdy nie nadejdzie, miejmy nadzieję. A tutaj ten długi kawałek, on oczywiście będzie krótszy. To instalacja uziemiająca, ona idzie wewnątrz. No i tutaj zakup wibratora do betonu. Rzecz niezbędna, zwłaszcza że zamówiłem beton W osiem B dwadzieścia pięć, czyli wodoszczelny, który trzeba dobrze zagęścić. No i taki wibrator jest do tego niezbędny. Koszt jest trzy razy większy niż wynajmu, ale wystarczy, że trzy razy będzie potrzebny i, i mi się to zwróci. A na tej budowie co najmniej trzy razy go będę potrzebował, więc nie widziałem problemu w tym, żeby go kupić. No a tutaj mi stoi woda. Niestety syzyfowa praca, po co ją wywalę, już nawet rękami wykopywałem glinę. Co, co ją wylewałem, to pojawia się znowu, ale uznałem, że większe zagrożenie dla fundamentu to będzie ta zryta ziemia przeze mnie niż nalana woda, która sobie beton wsiąknie, a potem ten beton to odda. Dlatego też już to zostawiam, a poza tym już mi się nie chce z tym walczyć. O, tutaj jak widać to idzie po wewnętrznej stronie ścian. Yy, te bednarki muszą być nieco odsunięte od zbrojenia, bo jeśli będzie to zalane betonem i bednarki kolidowałyby z, Yy, z bloczkami fundamentowymi, czy tam pustakami zalewowymi. Trzeba by się z tym potem męczyć, a tak. Zresztą tak jak we wszystkim, tak jak widzę, wystarczy pomyśleć wcześniej, troszkę się namęczyć i potem zyskać dużo na czasie i energii. Za jakieś pół godziny przyjedzie betoniarka, właściwie dwie, bo tutaj wejdzie czternaście metrów sześciennych betonu. No i zaczynamy zabawę. Dwie i pół godziny zajęło zalanie, zawibrowanie, rozparcelowanie pozostałości, które mi tam wylali, ponowne zawibrowanie e, ław, tak żeby to miało ręce i nogi, jakiś tam poziom. Nie wyobrażam sobie wylewania tego bez wibratora, który pokazywałem wcześniej, albo i nie. Niemniej jednak to się poziomuje dopiero po wibrowaniu, a przy wylaniu to są po prostu takie skarpy. No, na tym nie wyobrażam sobie e, dawać jakiejkolwiek izolacji. Proszę, jak pięknie bednareczka wygląda. E, no bo byłoby zbyt nierówno i ta, ta izolacja przeciwwodna czy przeciwwilgociowa nic by nie dała. Bo jeszcze spróbuję to wygładzić, bo dalej nie jest to idealna konsystencja. Znaczy konsystencja, idealna powierzchnia. Nie wiem, jak się za to zabrać, zaraz coś pewnie wymyślę. O, patrzcie, coś, coś ruszyło. Widać jakiś tam efekt prac. Do usłyszenia.
No, zabawa była przednia. Nie wiem, czy z własnej woli bym to powtórzył. W każdym razie najważniejsze są przygotowania wcześniej. Etap zalania betonem jest zwieńczeniem wszystkich poprzednich etapów i muszą być one zrobione naprawdę dobrze. Musi być zrobione dobrze zbrojenie i musicie pamiętać o tym, żeby zrobić całą tą instalację uziemiającą i odgromową, jeśli taką macie w projekcie. No bo potem, owszem, będzie się dało poprawić błędy, czy też dorobić taką instalację, ale to po prostu będzie droższe i bez sensu. Już za tydzień w kolejnym odcinku pokażę Ci dostawę pierwszych materiałów, będą tam bloczki zalewowe, Będzie też piasek zasypowy i będzie też pierwsza tragedia budowlana na tym kanale. Wiem, że czekasz na takie smaczki, więc jeszcze raz przypominam Ci, żeby subskrybować kanał, oglądać na bieżąco, a zanim tamten odcinek wyjdzie, to na pewno spodoba Ci się ten. Serdecznie zapraszam Cię, żeby sobie go oglądnąć.